Dzień drugi. Czas start. Będę nadawał dalsze postępy. Ale co tam mamy na tych... Co to są? L1, L2, L3.
Moduły. 1, 2, 3.
1, 2. No bardzo dziękujemy za szerokie wyjaśnienia ATX-y na tych prostokątach.
To są otwory okienne na drzwi tarasowe.
Otwory okienne na drzwi tarasowe, czyli co mamy? Do montażu, przy montażu, przy transporcie, żebyśmy uważali co gdzie jest, żeby hakówką gdzieś nie uderzyć.
A może pokażemy?
Jasne, poprosimy.
O, proszę bardzo.
Piękny, piękny. A słuchajcie, a teraz wam pokażę najważniejsze.
Tu idą i
To jest nasz dom. My jesteśmy teraz moduł L2, słuchajcie, jesteśmy tutaj. Czyli jesteśmy w jadalni. Obok mamy kotłownię już wykończoną, widzieliście na filmie, kuchnię i łazienkę. Przed chwilą dołożyliśmy pierwszy moduł salonu, zaraz pójdzie drugi, ostatni.
sypialnia.
Sypialnia. Bardzo dziękujemy. Kolejny moduł, słuchajcie, czyli kolejne pomieszczenia. <clears throat> Słuchajcie, pięknie to wygląda. A tu już otwiera nam się salon naszego klienta, gdzie będzie sobie wypoczywał w zdrowym, energooszczędnym, ciepłym domu. Oby mu się fajnie żyło. Szykujemy kolejny moduł. Kolejna część salonu właśnie nam się tutaj odsłania. A tu słuchajcie, sypialnia. Mamy oświetlenie wokół łóżek, czyli tutaj nasz klient będzie sobie spokojnie wypoczywał już wkrótce. Panie Pawle, wjeżdża nam przedostatni moduł.
Tak jest, czwarty moduł w kolejce. Montujemy i myślę, że godzinka, dwie mamy temat zamknięty, czyli dom będzie zespolony ze sobą w całości.
Super.
Znowuż zrobiło się trochę zimno, ale za to gorąco. Dzieje się za mną. Ostatni moduł. Dopinamy teraz do całości 99,6 metra kwadratowego. Zaraz będzie gotowe. Porządny sąsiad na budowie to skarb. Dziękuję za kawkę. Słuchajcie, prace bardzo fajnie idą. Teraz zobaczcie. To okno wyjścia, to sypialnia naszego klienta. Czyż to nie będzie piękna sypialnia z takimi oknami? A w środku, słuchajcie, drzewo. Wszędzie drzewo. Tu już mamy zabudowę, szafy. Bajeczka, bajeczka. Prace trwają, słuchajcie, za mną płyta PIR, która idzie na dach jako ocieplenie, jak tutaj rock wool, czyli wełna skalna, która będzie ocieplać nasz dom.